Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że jesteś dobrym pasterzem, że nigdy się żadnym z nas nie zniechęcasz. Panie Jezu, Że jesteś samym miłosierdziem. Że nie ma dla Ciebie takiego momentu, w którym bylibyśmy przegranymi. Że wciąż za nami podążasz, że wciąż jesteś dla nas otwarty. Dziękujemy Ci, Jezu. Ja chcę Ci, Panie, podziękować dzisiaj za wszystkich tych wspaniałych ludzi, których dałeś i przyprowadziłeś na te warsztaty. Za ich serca, za ich życie, za ich wrażliwość. Oddaję, Panie, ich Tobie. Proszę Cię o to, abyś pozwolił im doświadczyć tego, jak bardzo ich kochasz. O Panie, Ty znasz nasze serca. Wiesz, jak bardzo potrzebujemy Twojej doświadczenia, Twojej obecności, Twojej bliskości, Twojego miłosierdzia, tego Twojego przytulenia. I wiem, i czuję to, że chciałeś, że chciałeś wszystkich nas tutaj sprowadzając, że chciałeś wszystkich nas przytulić. Takich, jakimi jesteśmy. Bez żadnych warunków. Dziękuję Ci, Panie. To jest jeszcze ta chwila i ten moment, kiedy możemy sobie nawzajem podziękować. Ciężko będzie wszystkich ogarnąć teraz, ale możemy się odwrócić do tych najbliższych i podziękować sobie nawzajem, że byliśmy razem, słuchajcie. Jakiż to cud. Normalnie aż trzeba myśleć, kiedy znowu się spotkamy. Dziękujemy też za tych wszystkich braci i siostry, którzy są teraz w świątyni, którzy tutaj przychodzą się modlić. Dziękujemy Ci, Panie, za nas, za nasze życie. Dziękujemy Ci i powierzamy Ci to życie. Prosimy Cię, abyś nas prowadził. Jesteśmy pełni zaufania, że Ty nas poprowadzisz tam, gdzie mamy pójść, tam, gdzie mamy dotrzeć.
W sposób szczególny chcemy Ci oddać wszystkich tych, którzy są wśród nas, którzy może nie wierzą w to, że są wartościowi, którzy może nie czują, że są piękni, może nie czują, jak są niepowtarzalni, nie przeżywają tego w swojej codzienności. Panie, gdybyśmy mogli tylko popatrzeć Twoimi oczami, a ja wiem, Panie, że w Twoich oczach każdy z nas jest jedynym umiłowanym dzieckiem Twoim, bo Ty jesteś moją umiłowaną córką, Ty jesteś moim umiłowanym synem. Nie ma takiego drugiego i nie ma takiej drugiej. O Jezu, o Panie Jezu, dziękujemy Ci. Bądź uwielbiony i prowadź nas. Dobry Pasterzu, Jezu mój Panie,
Dobry pasterzu, Jezu mój Panie,
prowadź mnie.
Dobry pasterzu, Jezu mój Panie, prowadź mnie. Dobry pasterzu, Jezu mój Panie, prowadź mnie. Dobry pasterzu, Jezu mój Panie, prowadź mnie.
Dobry Pasterzu, Jezu mój Panie, prowadź mnie.